Kochani, z strony Cookie Julia, a dziś, moi drodzy, słuchajcie, będziemy mniej więcej kupować, widzowie, słuchajcie, epickie jajko. I będziemy, widzowie, wiedzieć, co będziemy mieć w tym jajku, słuchajcie. A jeśli jesteś tu nowy, nowa, to subskrybuj ten kanałek, żeby każdy twój dzień był milutki i fajniutki. Słuchajcie, a ja mam takie mniej więcej pety. Naprawdę sporo mam petów, słuchajcie, a chcę po prostu Dranger Egg, bo nie wiem, co to jest, słuchajcie. I tak zbierałam na nie. Zobaczcie, jak już skaczę normalnie. Widzieliście wy to? Skaczę tak, o. No dobra, dajcie łapkę w górę, subkę dzwoneczkiem. Od razu was przepraszam za odgłosy, bo to mojej siostry papugi. Ona dzisiaj idzie na kosyczkowy dance, czy coś. Więc możecie ją zobaczyć wtedy. No dobra, kochani. Zobaczcie. Pięknie. Uhu. No dobra, mamy, słuchajcie, Dranger Egg. A co z niego może wypaść? Bo ja nie wiem za bardzo. I już chcę jeść, widzowie? Słuchajcie, no ja nie wiem, no. Bo przecież od razu pet nie chce jakiejś czynności robić. A ten, jak widać, chce szybko się wykluć. Nie, dzisiaj sobie odmówmy, widzowie, to, że chcieliśmy tam pójść. <gasps> Wata cukrowa! Zobaczcie, jaka fajna wata cukrowa. O ja. Nie wiem, czy kupić. Chyba nie. Słuchajcie. To bez sensu watę cukrową. Zobaczcie, te bliźniaczki chyba nawet. No dobra, a wy dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem. Ogólnie tutaj ja takiej typiarce dałam taką rybkę, a ona mi dała takiego kreta. Kreta, czy nie wiem, co to jest. I takie coś. Możecie napisać w komentarzu, czy fajna łówka, bo dla mnie fajna, bo można oczywiście kupić sobie. No, może ona nie wiedziała, jakim sposobem się kupuje, ale przynajmniej ja mam więcej petów. No dobra, kochani. Niektórzy po prostu nie mają latających ryb, dlatego my mamy, słuchajcie, my mamy ryby. Napiszcie w komentarzu ryby, to wiem, kto już oglądał. No dobra, kochani, po dłuższej chwili mój pet, moje jajko chce, widzowie, coś wypić? Coś się napić po prostu. I to 10 aż.
Nie wiem, czy to normalne, że takie jajko ciągle chce coś, widzowie. Jak nie jedzenie, to picie, widzowie, ja nie wiem. Ja kompletnie nie wiem, widzowie. Stołówka, jupi. Szkoda, że tylko kanapka tu jest. Szkoda. Tu mniej więcej będzie nowe pomieszczenie. Jestem ciekaw, jakie. No dobra, schowamy sobie kanapeczkę. No i poczekamy mniej więcej. Niech nasze jajko się wykluje. Tutaj mamy koleżankę, można tak powiedzieć, z pandą. Panda jest słodziutka. Ja chciałam w ogóle pandę kiedyś, pamiętam. I ja chciałam pandę, no to dostałam ją od jakiejś typiary za jakiegoś peta słabego. Ona mi dała pandę. Pamiętam to. I to było jeszcze na laptopie moim, który się zepsuł. Jeśli chcielibyście na laptopie, ale nowym, nie zepsutym, odcinek jakiś, ale na moim nowym kanale będzie to. Napiszcie w komentarzu. Ale ona ma ładne to strój. No dobra, kochani. Wracam do was. <clears throat> Bo ogólnie musiałam uciszyć trochę papugi mojej siostry. Mnie już tak denerwują, słuchajcie. No katastrofa z nimi. Dlatego może podgłośnię? A co to? Co to jest za koń? Ja chyba kiedyś go miałam nawet. Dobra, damy jej to. A, to się nie da. No to damy jej takie cośki. Raz. Serio? No dobra. Z tobą raczej się nie da wymienić. Widzowie, zapamiętajcie jej nick i zapamiętajcie, że z nią się nie da wymienić. Napiszcie w komentarzu wymiana. Też. No dobra, będzie chciało. Czekajcie, bo mnie już irytują. No dobra, kochani, zobaczymy, co będziemy mieć. Gdzie jesteś, Pecie? A, tutaj. Nie wiem, czy dobrze to przeczytałam, Dranger Egg. Bo kiedyś przeczytałam to Dragon czy coś. <clears throat> No dobra. Ale fajny wodny zając. Zając, królik. Nie no, rabbit to jest zając. Królik był bunny, tak?
<clears throat> Napiszcie w komentarzu, czy to dobrze. Co ja teraz powiem? Oj, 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 ale będziecie mieli dużo do pisania w komentarzu. No dobra. Kupmy sobie jakiś. Dobra, masz to. A ja chciałam coś innego też dać. Ale no dobra, skoro wy jesteście tacy, że już widzicie słabą małpkę, no to... Okej. Nie chcę to! Ja chcę coś innego, coś lepszego. Proszę, niech to coś będzie fajnego. Nie, no ja je mam. Ostatnie. Nie, przedostatnie. O kurczę, co to jest? Ja tego nie mam. Tutaj mam już sewrotki. Może komuś się przydadzą. O, kto będzie, widzowie, aktywny u mnie? Ten zdobędzie je. Ale fajne. Ale nie wiem, co to jest za bardzo. Ja chcę tą różdżkę. Ja nie chcę tamtej. Z muszelką. To też dla aktywnego widza. Dobra, teraz słuchajcie, przeniesiemy się pod prysznic. No dobra, kochani. Jesteśmy już. I tu nasz pet się kąpie, zobaczcie. W jakiej dużej wannie się kąpie. To jest sztos. Dobra, chodź tu. Dranger Egg. I ostatnia czynność. No dobra, kochani, teraz, moi drodzy, nakarmę go. Może jednak nie będzie chciał tej czynności jak pól czy coś. No dobra, moi drodzy, nakarmę go. I co to jest? Co to jest za pet? Ja zasłaniam oczy. Co to jest za pirania? Piranie mamy. Ale fajne. Akurat tematyczne, bo tu mam też rybę. No to fajnie, mamy piranie. To, co chcieliśmy chyba mieć. No ale ja wolę mojego kraba. No i napiszcie w komentarzu, a kogo wy mieliście z Dranger Egg czy coś. No i papatki widzowie. Pa!